Filiżanka kawy na własnym tarasie z widokiem na urządzony ze smakiem ogródek? Któż z nas o tym nie marzył? Firma DROGBRUK z Błaszek w województwie łódzkim pomaga spełniać te marzenia. To producent kostki brukowej, płyt tarasowych, ogrodzeń, stopni schodowych i innych elementów małej architektury ogrodowej, na widok których zaczyna żywiej bić serce każdego domatora. Zero plastiku, za to z wykorzystaniem naturalnego kamienia, żwiru i piasku. Gotowi? A więc zapraszamy do Błaszek. Zobaczymy, jak powstają płyta tarasowa Talamona oraz kostka brukowa Moderno Piatto. Surowce do produkcji to kruszywa w różnych frakcjach, sprowadzane z polskich kopalni, a w innych produktach także z zagranicznych. A do tego woda, cement, plastyfikatory oraz barwniki. Operator pojazdu transportującego zgodnie z zamówieniem pobiera składniki z pryzmy i przewozi je do koszy zasypowych. Odpowiednia ilość surowców jest potem dobierana już automatycznie i trafia do mieszalnika, gdzie powstaje tak zwany zarób betonowy. Zarób trafia do kosza i jest transportowany do wibroprasy. Tutaj czekają już blaty produkcyjne. To na nich osadzane są formy, do których dozowany jest beton. Pod wpływem wibracji zarób jest zagęszczany i dociskany z góry przez prasę. Formowane są w ten sposób dwie warstwy produktu. Dolna część to warstwa konstrukcyjna, a górna fakturowa. Różnią się one właściwościami, a także składem. Górna warstwa jest najczęściej melanżowa w odcieniach szarości lub pasteli i brązów. Teraz widzimy, jak forma unosi się do góry i blat produkcyjny wyjeżdża z ukształtowaną kostką. Cały proces jest w pełni zautomatyzowany, kontrolowany jedynie przez operatora w sterowni. To tutaj ustawiane i sprawdzane są parametry procesu. Nad jego płynnym przebiegiem czuwają operatorzy i służby utrzymania ruchu. Przyjrzyjmy się pracy operatora. Sprawdza on parametry wyrobu, wysokość, powierzchnię i krawędzie, wilgotność, a także zespolenie warstw oraz zagęszczenie produktu. Ostrożnie, na tym etapie wyrób wykonany z wilgotnego betonu jest jeszcze słaby. Kolejny etap procesu to impregnowanie. Na stronie fakturowej natryskiwany jest przezroczysty preparat. Kostka zyskuje tym samym warstwę zabezpieczającą, która ogranicza możliwość nasiąkania wodą. Będzie też łatwiejsza w czyszczeniu. Następnie wyroby trafiają do dojrzewalni. Rozmieszczane są w wieży o wysokości 9 metrów.
Gdy zostanie ona zapełniona, wędruje do odpowiedniego miejsca w dojrzewalni. Panuje tu skrupulatnie przestrzegana temperatura oraz wilgotność powietrza. Po co? Aby beton związał i nabrał odpowiedniej twardości i wytrzymałości. Proces trwa około doby, a potem produkty przekazywane są na suchą stronę linii produkcyjnej. Tutaj możemy zobaczyć, jak z linii usuwane są produkty z wadami. Kolejny etap to ustawienie płyt do pakowania. Z granulatu z tworzywa sztucznego wykonuje się punktowe zabezpieczenia, które zapobiegają uszkodzeniom mechanicznym podczas transportu. Pakowaczka automatycznie układa kolejne warstwy na palecie. Następnie nakładany jest kaptur foliowy z logo firmy. Nie pokrywa on całej palety, aby nie doszło do zaparzenia betonu. Gotowe, zapakowane wyroby odstawiane są na plac magazynowy. Odwiedzamy jeszcze dział kontroli jakości. Wykonuje się tutaj badania wytrzymałości na specjalnej prasie. Sprawdzana jest kolorystyka, wymiary, badana jest również nasiąkliwość produktów. Produkty Drogbruku trafiają do odbiorców zarówno w Polsce, jak i za granicą. Fabrykę w sezonie opuszcza nawet 100 tirów towaru dziennie. Czy klienci są z nich zadowoleni? Na mur beton.